Słońce świeci, wietrzysko wieje, a w mojej głowie coś dziwnego się dzieje. W oczach pajączki, w sercu palpitacje, szumi mi w uszach, strzykają mi kości. Wszystko mnie wokół doprowadza do złości.
Tobie po prostu brakuje miłości.
Jestem samotna, jestem rozdrażniona, jestem po prostu życiem znudzona. Nie widzę z bliska, nie widzę z daleka, wzrok mnie zawodzi, bezsenność trapi.
Tobie potrzeba książkoterapii.
Co tu poradzić? Książka i miłość to duet udany. Gdy człek zaczytany, to i zakochany. Zuzelo, leć do biblioteki, bo mnie bolą kości i przynieś mi jakąś piękną książkę o miłości. Nie, to nie to. Z większymi literami książki by się czytało. Nie, to jeszcze nie to. Z jeszcze większymi literami książkę by się czytało.
Ach, i o to właśnie chodzi. O takiej książce śniłam. O takiej książce marzyłam i wreszcie ją zdobyłam. Dobrze się spisałaś, Zuzelo. Masz tu nagrodę. Gdy ze wzrokiem masz trudności, a chcesz poczytać nie tylko o miłości, sięgnij po serię Wielkie Litery. Wielkie Litery, powieści z najwyższej książkowej sfery.